Na wstępie chciałabym powiedzieć, że dzisiaj urodziny ma Jakur T V. Z tej okazji chciałabym Ci życzyć wszystkiego najlepszego, abyś kiedyś pojechał na ten mecz dla Dodgers, który Ci się marzy, a także jak najwięcej szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń. Dzień dobry, Knighton, z tej strony LEGO Fanka. Po dłuższej przerwie z tą serią wracamy do faktów, tym razem pięć faktów o ruinie z LEGO Nexo Knights. Uwaga, w tym odcinku mogą wystąpić spoilery na temat czwartego sezonu. jeden. Ruina kiedyś była dobra, zasiadała ona w ławie czarodziejów wraz z Monstroxem i Merlokiem. Niestety czarna magia Monstroxa przemieniła ją w złą. dwa. Ruina jest wypełniona elektryczną magią. Jej zdolnością jest na przykład rażenie prądem swoich przeciwników. trzy. Bratem Ruiny jest Merlok, a synem Clay, co oznacza, że Merlok jest też wujkiem Claya. Merlok nie chciał, aby Claya zwiodł złe siły jak jego matkę, dlatego trenował go na rycerza. cztery. Na razie Ruina wystąpiła w jednym zestawie. Jest to jeżdżący pojazd Ruiny o katalogowym numerze siedemset trzy czterdzieści dziewięć. Wyszedł on w dwa tysiące siedemnastym roku w styczniu. Kosztował osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i znajdziecie recenzję na moim kanale. pięć. Ruina w ostatnim czterdziestym odcinku czwartego sezonu Nexo Knights nie stała się kamieniem i ukradła fragment Kolosa. Prawdopodobnie ukrywa się tam Monstrox, a ona powróci w kolejnym sezonie, jeśli takowy powstanie. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Dzisiaj będzie jeszcze drugi film o dwunastej trzydzieści z Pilotbotem z Nexo Knights, także jeśli chcecie, to wpadajcie. Miłego dnia, cześć!